Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Trochę czuję się, jakbyśmy zaczynali nagrywać w jakiejś nowej erze. Jak widzicie, znajdujemy się w nowej przestrzeni. I jeszcze trochę słychać echo, zamontowałam mikrofon, więc mam nadzieję, że ten dźwięk nie będzie bardzo zły. Musicie mi to wybaczyć, gabinet jeszcze nie jest do końca skończony, jeszcze brakuje dodatków, więc myślę, że ten dźwięk będzie z czasem dużo lepszy. Niemniej jednak jestem bardzo podekscytowana, że mogę już tu być, że mogę tu siedzieć i mogę nagrać w tej nowej przestrzeni. Mam nadzieję, że ten kadr za mną Wam się podoba. Chciałam stworzyć takie miłe, przytulne miejsce. Myślę, że w mieszkaniu znajdziemy kilka takich fajnych miejscówek do pogadanek, a to będzie jedną z nich. W dzisiejszym filmie oczywiście skupimy się na dodatkach do domu. Będą to rzeczy mniej lub bardziej potrzebne, bardziej dekoracyjne, ale i też te bardziej praktyczne, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli film Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Ja jestem niesamowicie szczęśliwa i wdzięczna, że mogę w końcu usiąść i nagrać taki fajny, siedziany, pogadankowy filmik i mam nadzieję, że niedługo będzie ich więcej, więcej, więcej. Z uwagi na to, że tych rzeczy jest naprawdę sporo, pozwólcie, że nie będę podawała cen poszczególnych produktów, bo ten film trwałby naprawdę bardzo, bardzo długo. Będę mówić, co skąd jest, więc myślę, że z łatwością będziecie mogli sobie sprawdzić. Myślę, że na pierwszy ogień pójdzie IKEA, bo jednak chyba ten sklep kojarzy nam się najbardziej z przeprowadzką i faktycznie my też sporo tutaj kupiliśmy. Pierwszą z takich rzeczy, a tak naprawdę pierwszymi będą organizery z Ikei na biżuterię. Mam trzy sztuki. Pierwsza to jest coś takiego. Myślę, że będę tutaj przechowywać sobie paski albo okulary. Drugi wygląda tak, zależało mi przede wszystkim na miejscu na pierścionki i kolczyki, i ewentualnie jakieś długie naszyjniki. A trzeci organizer wygląda tak, jest największy, on wypełni całą szufladę, a te dwa połączę, bo one akurat idealnie odpowiadają rozmiarowi tego. Kolejność pokazywania tych produktów będzie zupełnie przypadkowa, co wyciągnę, to Wam pokażę. Mam tutaj dwie rolki takiej folii ochronnej, mat ochronnych do szuflad. Czekałam jeszcze z tym właśnie, żeby Wam pokazać to w filmie i myślę, że dzisiaj się za to zabierzemy. To jest naprawdę fajne rozwiązanie, my to mieliśmy w poprzednim mieszkaniu, właścicielka coś takiego kupiła i naprawdę te szuflady mm, były fajnie chronione, a w tych, w których tej folii nie było, widać uszkodzenia, więc myślę, że to jest potrzebny gadżet. Wzięliśmy dwie rolki. Zobaczymy, czy to wystarczy, czy jeszcze będziemy musieli ewentualnie dokupić. Kolejną rzeczą, którą mam, są trzy takie wieszaki na spódnice, na spodnie. Ja będę używać ich właśnie do spódnic. Większość już mam rzeczy zorganizowanych w szafie, niemniej jednak są takie spódnice, które warto byłoby powiesić, stąd też myślę, że trzy wieszaki na ten moment wystarczą. Kolejna rzecz, którą zawsze biorę, jak jestem w Ikei, to po prostu zapas tych takich samoprzylepnych rolek Do czyszczenia ubrań. Mamy sporo kosmetyków takich zapasowych, wiecie, dziesięć żeli pod prysznic, które się nazbierały, jakieś szampony, tysiąc kremów do twarzy, które gdzieś tam albo dostałam, albo kupiłam, albo raczej nie kupiłam, raczej dostałam. No gdzieś to trzeba trzymać i żeby zorganizować dobrze te kosmetyki, kupiłam cztery pudełka. Na razie mam tutaj dwa, gdzieś w innej siatce są pozostałe dwa, mniejsze. Te są takie dosyć spore, są przezroczyste i chciałabym właśnie sobie je fajnie opisać. One będą w szafce w łazience i chciałabym te kosmetyki właśnie jakoś fajnie zorganizować, żeby też łatwo można było sięgnąć po coś, co się skończyło i żeby z tych zapasów łatwo było korzystać. Stąd właśnie też dwa takie duże pudełka. Zobaczymy, czy to wystarczy. Jako że zmienił nam się rozmiar łóżka, to niestety wszystkie pościele, prześcieradła przestały nam pasować. I stąd też zakupy rzeczy, których wcale nie planowałam, ale jakoś o tym wcześniej nie pomyślałam, czyli pościel, prześcieradła, poszewki. To jest coś, co trzeba było kupić i pomimo tego, że mamy duże łóżko, to i tak śpimy ściśnięci, bo mamy za małą kołdrę. Już nie mówiąc o tym, że prześcieradła absolutnie nie dało się wciągnąć na ten materac, więc śpimy na poszewce od innej kołdry. Więc stwierdziłam, że trzeba się tym zająć, stąd też zakup dwóch prześcieradeł na zmianę, chociaż żeby były. Więc mam jedno białe, drugie szare. Raczej to są z tych podstawowych, yy, tych tańszych. Prześcieradła są w ogóle strasznie drogie, co mnie zaskakuje za każdym razem, jak jadę po prześcieradło. Do kompletu wzięłam też poszewki na poduszki, takie uniwersalne, też białe, szare, w zależności od tego, jaka pościel będzie, to yy, po prostu będę sobie mogła dopasować te poszewki. Z takich rzeczy sypialnianych kupiliśmy też pokrowiec na materac. Zastanawialiśmy się, który wybrać. W końcu wybraliśmy taki z takiej średniej półki cenowej. Zobaczymy, jak nam się sprawdzi. Nie chcieliśmy kupować najtańszego, żeby od razu się nie rozwalił, ale był tam też chyba taki za trzysta pięćdziesiąt złotych czy czterysta i stwierdziłam, że to jest zdecydowanie za dużo jak na coś, co będzie jeszcze pod prześcieradłem. Rozumiecie, o co chodzi? W sensie, wydaje mi się, że taki ochraniacz jest potrzebny, to na pewno przedłuża mm, żywotność materaca. My zresztą mieliśmy taki w tym wynajmowanym mieszkaniu, on był taki totalnie najzwyklejszy, bardzo cieniutki, ale już sporo dawał. I tamten materac pomimo użytkowania przez dwa lata, kiedy się wyprowadzaliśmy, wyglądał praktycznie jak nowy. Dlatego też stwierdziliśmy, że warto kupić taki pokrowiec, żeby po prostu ten materac służył nam dłużej. Mówiłam, że wzięłam jeszcze dwa takie pudełka, więc tak, są tutaj. A jako że ja uwielbiam organizację, jestem po prostu człowiek organizer, to mam jeszcze więcej pudełek. Tych z kolei użyję do szuflady w łazience. Podczas przeprowadzki wszystkie deski do krojenia poszły do kosza. Myślę, że raz na jakiś czas warto je wymienić i myślę, że po tych dwóch latach one już zdecydowanie wymagały wymiany. Także tamte trafiły do kosza, a na ich miejsce mam nowe. A nie wzięłam tutaj jeszcze jednej deski. W każdym razie kupiłam jeszcze jedną taką dużą deskę.
która leży u nas na blacie. Ona jest taka na stałe tam zamontowana. Zamontowana. A tutaj wzięłam takie poboczne deski, jedną bardziej ozdobną, taką małą bambusową, ona będzie głównie służyła <laughs> do dekoracji, a drugą taką zwykłą plastikową białą. Będąc w Ikei kupiliśmy również kosze na śmieci, to jest stały element, myślę, wyposażenia każdej kuchni. I faktycznie nam już ich trochę brakowało, bo wiecie, w trakcie przeprowadzki to wszystko raczej do luźnych worków, ale jak już człowiek żyje, to chciałby móc wyrzucać te śmieci normalnie. Stąd też kupiliśmy trzy pojemniki. Też mieliśmy sporo przebojów, bo syfon nam wystawał za bardzo, trzeba było poprzesuwać te rurki, żeby te kosze faktycznie z Ikei się zmieściły. Lecimy dalej do kolejnego sklepu i tym sklepem będzie Homla. Kupiłam tam jedną taką drobniejszą rzecz, czyli zestaw dwóch takich szarych desek. Natomiast głównie skupiłam się właśnie na zamówieniu stamtąd pościeli. Oni mają bardzo ładne wzory. Wszystkie dosłownie po prostu krzyczały, żeby je wziąć, ale zdecydowałam się na trzy. Była tam jakaś promocja, cztery rzeczy w koszyku, czterdzieści procent rabatu czy coś takiego, więc akurat miałam cztery rzeczy i faktycznie z jakimś tam rabatem udało mi się te rzeczy zdobyć. Pierwszy zestaw to są wszystko kołdra plus poduszka, plus dwie poduszki. To jest akurat, jak widzicie, taka pościel biała w czarną kratkę. Tutaj bardziej widać, jak to wygląda. To jest pościel w stu procentach bawełniana, zresztą jak te wszystkie pozostałe. Kolejny komplet wygląda tak. Szaro-biała pościel, też taka bardzo uniwersalna i delikatna, również bawełniana. Trzeci komplet kupiłam z myślą o zbliżającej się wiośnie i lecie. Jest taki weselszy, kolorowy i ta pościel jest z motywem palm, kwiatów i kolibrów, także bardzo, bardzo ładna. Oni naprawdę mają piękne te pościele. Jako że kuchnię mamy już praktycznie całą zorganizowaną, zabrakło mi tylko kilku pojemników, więc wróciłam do sklepu Homsi, z którego już Wam kiedyś pokazywałam te pojemniki i kupiłam kilka sztuk tych, których nam zabrakło. Kupiłam trzy sztuki takich pojemników o pojemności jednego litra. To są pojemniki plastikowe, możecie je myć w zmywarce. Nie są do mikrofali, ale możecie je trzymać też w lodówce i możecie je również zamrażać. Ja je bardzo lubię, bardzo fajnie mi się sprawdzają i kupiłam właśnie trzy takie jednolitrowe i chyba z osiem takich, to są chyba półlitrowe, dokładnie półlitrowych i one będą służyły nam na orzechy. Lecimy dalej i dalej przechodzimy do Sinsaya. Ja nigdy nie kupowałam w tym dziale Sinsay Home, ale jakoś tak mi się wyświetliło to i jak mi się wyświetliło, to się zakochałam, bo mają naprawdę fajne dodatki. I kilka rzeczy kupiłam, yy, są w bardzo dobrych cenach i wydaje mi się, że to, co mam jakościowo, też jest naprawdę spoko. Także jeżeli szukacie jakichś takich niedrogich, a fajnych dodatków, uważam, że Sinsay robi bardzo dobrą robotę. Kupiłam dwa dywaniki łazienkowe. Sama jeszcze nie wiem do końca, co ja tam chcę w tej łazience, Natomiast na pewno wiem, że nie chcę wychodzić z wanny na kafelki, więc potrzebowałam czegoś przyjemnego dla stopy. Wzięłam dwa takie dywaniki. Jakość tych dywaników nie jest może najlepsza, ale też nie jest najgorsza i podobają mi się <laughs> jako taki gadżet, dodatek. Myślę, że fajne. Z drugiej strony mają takie, wiecie, glutki takie antypoślizgowe, więc no nie jest to najgorzej zrobione. I uważam, że za tę cenę, a to kosztowało szesnaście złotych, naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. I drugi dywanik też bardzo mi się spodobał, nie mogłam się zdecydować na jeden, a zresztą na zmianę też nam się przyda, więc wzięłam kolejny, ten kosztował dwadzieścia złotych. To akurat Wam powiem ceny, bo naprawdę uważam, że nie są to drogie rzeczy, a naprawdę fajne. Też z jednej strony ma taką właśnie antypoślizgową matę, a z drugiej wzór wygląda tak. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest chlebak. Nasz będzie ukryty w szufladzie, niemniej jednak chciałam, żeby był ładny. Śmieszna sprawa, bo e, robiąc te zakupy konsultowałam wszystko z Patrykiem. Wysyłałam mu zdjęcia i pytałam, czy też mu się podoba, czy mam zamawiać. I wysłałam mu dwa e, chlebaki, jeden właśnie ten z Sinsaya, a drugi chyba z Homli. Ten chyba kosztował czterdzieści złotych, tamten osiemdziesiąt. I wysłałam mu to i powiem Wam, bardzo się ucieszyłam, jak wybrał ten tańszy. A tak jak mówię, były praktycznie takie same, miały dokładnie te same wymiary, ten sam styl, tylko jeden był biały, drugi czarny. A różnica w cenie naprawdę spora. W Sinsayu kupiłam też maselniczkę, bardzo mi się spodobała, ma też taką pokrywkę bambusową, mamy sporo takich bambusowo-drewnianych dodatków. Myślę, że to fajnie ociepla wnętrze. Kupiłam też dwa złote koszyczki, to jest mniejszy, a to jest większy. Jak widzicie, tutaj mam resztę tych e, pojemników. E, myślę, że albo będą fajnie coś organizowały w łazience, albo w kuchni. Chyba nie da się odbyć remontu i przeprowadzki bez wizyt ciągłych w Leroy Merlin albo innym sklepie budowlanym. My akurat byliśmy w Leroy i kupiliśmy, uwaga, uwaga, całkiem sporo rzeczy, ale to, co mam tutaj Wam do pokazania, to są siatki na pranie. Czegoś takiego mi brakowało. Dajcie znać, czy używacie właśnie takich siatek. Ja nigdy wcześniej tego nie używałam, ale wiecie jak to jest. Jak się siada przy nowej pralce z nową instrukcją, czyta się, że najlepiej prać wszystko w siatkach, więc mówię, dobra, kupię siatki, kupiłam, ale czy będę tego używać? Nie wiem. Wzięliśmy też dwa takie haczyki, to nam posłuży do organizacji szafy, one są fajne, bo są na klej, nic nie trzeba wiercić i chciałabym do jednego wsadzić statyw, a do drugiego chciałabym wsadzić mopa. I w Leroy kupiłam też trzy takie organizery, również z myślą o e, przechowywaniu w łazience. Jeden jest mniejszy, a dwa są większe. Mamy w kuchni trochę takich niewymiarowych szafek i jedną z nich była właśnie szuflada na sztućce. Większość organizerów na sztućce z Ikei totalnie u nas nie wchodziła.
Ja już trochę załamałam ręce i już się podłamałam tym faktem, że no nic tam nam nie pasuje. Wiecie, to jest takie frustrujące, jak macie fajną szufladę, chcecie sobie wszystko fajnie poorganizować, a tu nagle klops i okazuje się, że coś, co jest uniwersalne w większości domów, u Was akurat nie pasuje. Ale na szczęście udało nam się znaleźć całkiem fajny organizer, też taki bambusowy w Leroy Merlin. Ja go tutaj nie mam przy sobie, bo już sztućce są wsadzone. Natomiast zrobię Wam przebitki, żebyście mogli zobaczyć. Mam wrażenie, że idzie mi całkiem sprawnie i tak naprawdę mam Wam do pokazania jeszcze dwie rzeczy z ostatniego sklepu. Tak się nagadałam, ale jakoś tak szybko to poszło. I to będzie Home and You. Pierwszą rzeczą jest taki zestaw manualnych młynków. Już faktycznie jest w użyciu, działa, sprawdza się fajnie i jestem zadowolona. Podoba mi się również to, że one mają swoją podstawkę, więc faktycznie po użyciu nie musimy tego stawiać gdzieś tam na stole, bo wiadomo, że zawsze resztka tej przyprawy nam się wysypie, a tutaj faktycznie można fajnie to przechować, postawić i przynajmniej sypi się w jednym <laughs> miejscu. Także wzięłam zestaw takich dwóch młynków i moim zdaniem absolutnie hit tych zakupów to jest coś, co po prostu bardzo mi się spodobało. To jest zestaw takich dozowników na płyn do mycia naczyń i na mydło. Nie był to tani zestaw, sto złotych kosztował taki dwupak dozowników, ale myślę, że no robi to robotę i naprawdę przepięknie to wygląda. Cały czas szukam jeszcze dozowników do łazienki. Nic ładnego nie wpadło mi w oko, ale nie spieszę się z tym. Po prostu jak uda mi się coś fajnego znaleźć, to mi się uda, jak nie, to <laughs> nadal będę jeszcze szukać. Na ten moment nie spieszy mi się z niczym, chcę sobie wszystko, wiecie, dobrze przemyśleć i na spokojnie myślę, że uda nam się to mieszkanie tak dopieścić, dopracować i będzie przepięknie. Już jest pięknie, ale myślę, że będzie jeszcze ładniej. No dobrze, widzę, że wszystkie siaty rozpakowane, pokazałam Wam wszystko, a czas całkiem dobry, bo czterdzieści osiem minut materiału, także nie jest źle. Całkiem sporo się nagadałam, ale fajnie mi się nagrywało ten film i jestem bardzo podekscytowana tymi rzeczami, to chyba widać, że się po prostu cieszę z każdej najdrobniejszej pierdółki, bo właśnie to wykończenie cieszy po prostu najbardziej po tych wszystkich przebojach remontowych. Także cieszę się też z tego względu, że będę mogła w końcu się tych wszystkich siat i kartonów pozbyć i po prostu porozkładam te wszystkie rzeczy na swoje miejsce. Poczekałam specjalnie na to, żeby Wam to pokazać najpierw w filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to też napiszcie, bo myślę, że sporo zakupów jeszcze przede mną. Także do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!